OMEN Max 16 to najmocniejszy przedstawiciel gamingowej serii Omen od HP. Ten 16-calowy laptop ma oferować nie tylko najwyższą wydajność, ale także innowacyjne rozwiązania z zakresu chłodzenia, personalizacji i współpracy z akcesoriami HyperX. Postanowiliśmy przyjrzeć się z bliska, czy w parze z wysoką ceną idzie również wysoka jakość wykonania, komfort użytkowania oraz oczywiście rzeczywista moc obliczeniowa. OMEN 16 Max robi bardzo dobre pierwsze wrażenia. Mamy tutaj obudowę wykonaną z aluminium i magnezu, która występuje w kolorze czarnym. Urządzenie prezentuje się nowocześnie i dojrzale, łącząc jednocześnie subtelną stylistykę z elementami gamingowymi, jak podświetlenie RGB na klawiaturze oraz pasek LED na froncie obudowy. Laptop waży ten nieco ponad 2,6 kg, co jak na gamingowy sprzęt tej klasy jest naprawdę akceptowalne. Tak jak mówiłem wcześniej, jakość wykonania stoi na wysokim poziomie. Całość jest dobrze spasowana i jak na taki rozmiar oraz zastosowane podzespoły, wciąż mamy do czynienia ze względnie smukłą i zgrabną konstrukcją. Zawiasy pozwalają na otwarcie jednoręczne i ciężko pod tym względem się do czegoś przyczepić. Klawiatura ma układ bez ramek i oferuje podświetlenie per key RGB, które jest inspirowane stylistyką HyperX. Pisze się na niej przyjemnie, chociaż niektórzy mogą zwrócić uwagę na lekką miękkość przy mocniejszym wciśnięciu klawiszy. Mi osobiście to jakoś nie przeszkadzało, jednak trzeba pamiętać, że nie jest to typowa, sztywna klawiatura laptopowa. Rozkład portów został zaprojektowany z myślą o ergonomii oraz wygodnym zarządzaniu przewodami. Po lewej stronie obudowy znajdziemy dwa porty Thunderbolt 4 typu USB-C oraz gniazdo słuchawkowo-mikrofonowe. Prawa strona mieści jeden port USB 3.2 Gen 2 typu A. Większość złączy zostało umieszczonych z tyłu laptopa. Tam zlokalizowano port zasilania, drugi port USB 3.2 Gen 2 typu A, pełnowymiarowy port HDMI 2.1 oraz gniazdo Ethernet 2,5 gigabita na sekundę. Taki układ pozwala na zachowanie porządku na biurku i zapewnia wygodny dostęp do najczęściej używanych portów. Przechodząc do ekranu, w testowanym modelu zastosowano matowy ekran IPS o przekątnej 16 cali i rozdzielczości 2560 na 1600 pikseli ze zmiennym odświeżaniem od 60 do aż 240 i czasem reakcji 3 milisekundy. Jasność deklarowana jest tutaj na poziomie 500 nitów. To bardzo udany kompromis między jakością obrazu, dokładnością odwzorowania kolorów i płynnością. Matowa powłoka pozwala na komfortową pracę nawet w jasnym otoczeniu i uwierzcie mi, nagrywanie w studiu ze sporą ilością lamp, które są wycelowane w ten sprzęt, no to jest naprawdę spore wyzwanie, z którym OMEN 16 Max poradził sobie bez większych problemów. Głośniki opracowane we współpracy z HyperX oferują przestrzenny dźwięk DTS X Ultra, jednak jakość audio no nie należy do najmocniejszych stron tego laptopa. Wysoka głośność wentylatorów potrafi zagłuszyć dźwięk, a sama charakterystyka brzmienia jest ok. No nie powala, ale ciężko się do czegoś przyczepić, ponieważ jest to laptop, a w nich jednak mamy pewne ograniczenia. Jako że to jednak laptop gamingowy, to wciąż większość graczy, zresztą słusznie, skieruje swój wzrok na słuchawki, gdy przyjdzie czas na dłuższą rozgrywkę. Wbudowany zestaw w zupełności wystarczy do konsumowania treści, jednak przy graniu, zwłaszcza jeżeli chcemy usłyszeć przeciwnika, no warto podpiąć jednak wcześniej wspomniane słuchawki. Testowana konfiguracja to model 16AH0999NW wyposażony w procesor Intel Core Ultra 9 275HX, kartę graficzną Nvidia GeForce RTX 5080 z 16 GB VRAMu, 32 GB DDR5 5600 megatransferów na sekundę oraz szybki dysk SSD PCI Express Gen 5 o pojemności 1 TB czyli w sumie starczy naprawdę na kilka solidnych gierek. Całość pracuje pod kontrolą systemu Windows 11. Laptop wyróżnia się rozbudowanym systemem chłodzenia opartym na komorze parowej i nowej paście termoprzewodzącej. Ciekawą opcją jest tutaj aktywna funkcja czyszczenia wentylatorów. Mamy tutaj wspierane technologie takie jak DLSS 3,5 z Frame Generation, Ray Tracing trzeciej generacji, Nvidia Reflex oraz G-Sync. I dla twórców istotna będzie obsługa kodeka AV1 i zaawansowanego kodera NVENC, a także współpraca z oprogramowaniem AI do optymalizacji Omen AI i tworzenia klipów z rozgrywki. Gracze docenią zwłaszcza Ray Tracing, Nvidia Reflex oraz DLSS, o którym mówiłem wcześniej, który wciąż u wielu budzi mieszane uczucia. Z jednej strony nie jest to faktycznie stricte surowa wydajność karty graficznej w natywnej rozdzielczości, tylko generowanie klatek, które są skalowane w górę. Z drugiej strony większość osób nie widzi różnicy, bądź te różnice są na tyle marginalne, że podczas rozgrywki ciężko dopatrzyć się jakichkolwiek zmian na gorsze. Osobiście uważam, że jeżeli DLSS jest wspierany w jakimś tytule, to dobrze go włączyć, bo finalnie staniemy przed wyborem, czy wolimy mieć 100-120 FPS-ów, czy 240, czyli tyle, ile odświeżanie matrycy w tym laptopie. I jak dla mnie wybór jest naprawdę prosty. Jednym z kluczowych elementów wyróżniających OMEN Max 16 na tle konkurencji jest oprogramowanie Omen AI. To narzędzie, które analizuje sposób użytkowania systemu oraz konkretne tytuły gier, a następnie automatycznie dopasowuje ustawienia sprzętu i samej gry do optymalnych wartości. Dzięki temu użytkownik nie musi sam testować i szukać najlepszych konfiguracji, bo system uczy się i dopasowuje te wszystkie ustawienia w czasie rzeczywistym. Omen AI bazuje na danych lokalnych oraz chmurze, a jego celem nie jest tylko poprawa liczby klatek na sekundę, ale także responsywności i stabilności działania. Funkcja dostępna jest już m.in. w Counter-Strike 2, a w przyszłości zostanie rozszerzona o kolejne popularne tytuły e-sportowe jak Valorant, League of Legends, Fortnite czy Cyberpunk 2077. Laptop oferuje przyjemny kompromis między mobilnością a mocą. Przy wadze około 2,5 kg nie jest to sprzęt ultramobilny, ale jak na swoje możliwości pozostaje zaskakująco poręczny. Czas pracy na baterii zależy mocno od konfiguracji, a testowana wersja z RTX 5080 potrafi działać nawet ponad 7 godzin przy lekkich zadaniach. System chłodzenia sprawdza się bardzo dobrze w trybie zbalansowanym. W trybie maksymalnej wydajności możliwe jest chwilowe przekroczenie temperatury i wystąpienie throttlingu, zwłaszcza przy długotrwałym otworzeniu CPU. Tryb zbalansowany pozwala jednak zachować wysoką kulturę pracy przy niewielkim spadku wydajności i podczas codziennego lekkiego gamingu to właśnie na tym trybie głównie laptopa użytkowałem i na nim grałem. Nie może być oczywiście testu laptopa bez sprawdzenia, jak sobie poradzi w grach. Ten procesor Intel Core Ultra 9 oraz RTX 5080 sprawdzi się idealnie w natywnej rozdzielczości laptopa, jaką jest 1600p, jak i oczywiście 1080, no ale wiecie, sprawdziłem to w natywnej rozdzielczości, no bo tak większość ludzi będzie grała.
Ciekawą funkcją na pewno jest to, że OMEN Max 16 integruje się z ekosystemem HP oraz HyperX. Technologia InstaPair pozwala na łączenie do trzech urządzeń bez dongla, dzięki czemu możliwa jest szybka konfiguracja stanowiska bez dodatkowych kabli. W moim przypadku była to myszka i słuchawki, ponieważ zazwyczaj takie sprzęty idą w parze z gamingowym laptopem. Parowanie obu tych sprzętów przeszło bez najmniejszych problemów i przy dwóch pełnowymiarowych portach USB cieszy to, że nie musimy zajmować żadnego z nich donglami, zwłaszcza, no, że wiecie, bez dongla no to to jednak nie jest dobra rozgrywka, a tutaj w sumie jest to całkowicie bezstratne dzięki rozwiązaniom HP. Jest to zwłaszcza przydatne dlatego, że bądźmy szczerzy, na trackpadzie nikt grać nie będzie, a komunikacja ze znajomymi czy też po prostu nasłuchiwanie nadchodzących oponentów będzie o niebo przyjemniejsze i przede wszystkim skuteczniejsze, jeżeli skorzystamy ze słuchawek. Ciekawym dodatkiem jest Powder AI, narzędzie wspierane przez AI do tworzenia klipów z gier, działające lokalnie bez wpływu na wydajność. Omen AI z kolei, tak jak mówiłem wcześniej, analizuje nasze nawyki i sam dostosowuje ustawienia OS dla maksymalnej wydajności. Teraz na koniec tak słowem podsumowania. OMEN Max 16 to bardzo dopracowany laptop gamingowy dla wymagających użytkowników. Łączy nowoczesne wzornictwo z wysoką wydajnością, efektywnym chłodzeniem i rozbudowanym zestawem funkcji dodatkowych. Wersja z RTX 5080 moim zdaniem wypada jako znacznie bardziej opłacalna niż 5090, oferując wciąż świetną wydajność w grach i zadaniach kreatywnych przy rozsądnym zarządzaniu temperaturą oraz przede wszystkim energią. Testowany wariant w momencie pisania tego tekstu to koszt około 15 tysięcy złotych, a trwające promocje oraz obecną cenę możecie sprawdzić w opisie filmu. Ogólnie dla graczy, twórców i ludzi, którzy szukają prawdziwej potęgi zamkniętej w 16-calowym formacie, OMEN Max 16 to propozycja, którą warto mieć na uwadze.